Już po raz kolejny w zespole przedszkolno-żłobkowym nr 2 w Kłodzku zorganizowano warsztaty kulinarne skierowane do najmłodszych dzieci w wieku przedszkolnym. Myślą przewodnią warsztatów było „Żyjemy zdrowo i kolorowo”. Samo wydarzenie odbywa się w ramach akcji propagowania zdrowego trybu życia, jaką promuje Akademia Zdrowego Przedszkolaka. Kto jest organizatorem tych warsztatów?
Organizatorem jest nasze przedszkole, czyli Zespół Przedszkolno-Żłobkowy nr 2 w Kłodzku oraz Regionalna Szkoła Turystyczna z Polanicy Zdrój.
Celem dzisiejszego naszego spotkania z małymi dziećmi jest promowanie zdrowego stylu życia, a przede wszystkim zdrowego odżywiania. Biorąc pod uwagę problemy, jakie obecnie zauważa się również w Polsce z otyłością, z nadwagą dzieci i młodzieży, staramy się regularnie odwiedzać zarówno szkoły podstawowe, gimnazja, a w tej chwili przyszło nam być także wśród dzieci 5-6-letnich.
A co dzisiaj Państwo przygotowaliście?
Dzisiaj mała próba aranżacji stołu. Akurat przed Wielkanocą jest okazja zaaranżować stół. Dzieci sobie poradziły ze składaniem serwetek, a następnie w tej chwili tworzą kanapki, tworzą posiłki z wykorzystaniem owoców, warzyw i nabiału. Czyli promowanie pieczywa ciemnego, promowanie spożywania warzyw, owoców w połączeniu z innymi składnikami. Takie uczenie zbilansowanej, racjonalnej diety.
Regionalna Szkoła Turystyczna ma bardzo duże doświadczenie. Uczniowie, młodzież z tejże szkoły wyjeżdża na różne warsztaty, na staże, które organizowane są w kraju i nie tylko. Wyjeżdżają również poza granice naszego kraju i mają bardzo bogate doświadczenie, które mam nadzieję, że dzisiaj zostanie wykorzystane i uczniowie z tej szkoły podzielą się doświadczeniami i pomysłami z naszymi przedszkolakami.
Szaszłyki robimy owocowe.
Jak udały się?
No pewnie, dzieci są bardzo zadowolone. Robimy po to, żeby to było po prostu kolorowe i żeby dzieci chciały jeść.
A z czego one są wykonane?
Robimy z bananów, z kiwi, z gruszki, z winogron.
Co tutaj Pani wykonuje?
Kanapki z jajkiem, z rzodkiewką, ze szczypiorkiem i z kukurydzą.
Trudno jest wykonać taką kanapkę?
Nie, jest bardzo łatwo, dzieci sobie radzą, zrobiły już myszki, można zobaczyć, zjedli i bardzo im smakowały.
Czy dzieci chętnie biorą udział w takich warsztatach?
Dzieci nasze bardzo chętnie biorą udział w takich warsztatach, już nie mogą się doczekać tych wszystkich działań, bo czekają ich bardzo ciekawe dzisiaj zadania.
Ja się nazywam Nadia i teraz robimy te też szaszłyki.
Podobają Ci się te warsztaty?
Bardzo! Chciałabym, żeby trwały tu wieki.
Fajnie, no.
Pyszne bardzo.
Pyszne. A co żeś dzisiaj przygotował?
Łódkę i palmę. I będziemy jeszcze, zaraz będziemy jeszcze robili myszkę.
A to jest trudno było przygotować tą potrawę?
No łatwo. Trochę trudno, ale łatwo.
Co to takiego jest?
Rybka i szaszłyki.
Mhm. Podobają Ci się te warsztaty?
Tak.
Dlaczego?
Bo są pyszne. Bardzo dobre były myszki.
A jak się Tobie podobają te warsztaty?
Co?
Jak się podobają warsztaty?
Fajne.
A co takiego jest fajnego w nich?
Wszystko jest fajne.
Na przykład?
I są bardzo, ale to bardzo pyszne.
I zdrowe.
I zdrowe. Zapraszamy do naszego przedszkola.
Takie warsztaty są organizowane nie po raz pierwszy, to już można powiedzieć, że taka tradycja tutaj w przedszkolu, że coś takiego jest organizowane. A jakie są plany na przyszłość? Czy będziecie Państwo dalej kontynuowali tego typu warsztaty? Jak to będzie wyglądało?
Tak, oczywiście, bo w naszym przedszkolu również w każdy czwartek w ramach Akademii Zdrowego Przedszkolaka serwujemy dzieciom mnóstwo warzyw i owoców i dzięki temu uczą się zdrowego odżywiania. Będziemy, myślę, że cyklicznie prowadzić takie warsztaty kulinarne z dziećmi.